No, skoro tyle się buduje, a buduje się naprawdę dużo, tutaj wszyscy przedmówcy mówili, że rośniemy, 100% wzrosty, dostarczamy. Natomiast dobrze wiemy, że mamy pewnego rodzaju opóźnienia i braki w dostawie różnego rodzaju hardware'u, części. Panie Piotrze, jak sobie radzicie z tematem zarządzania, nazwijmy to łańcuchem dostaw w czasach no, kryzysu związanego czy to z pandemią, a później z przestojem w kanale Sueskim? To dotknęło wszystkich odbiorców części technicznych, no a data center odbiera w zasadzie wszystko, tak? Od cegły, od łopaty, a skończywszy na mikroprocesorach. No i wy jesteście gdzieś bardzo ważnym tutaj elementem, ale jakoś sobie radzicie, bo jak widać można w rok oddać budynek w pełni wyposażony w wasze urządzenia chłodnicze. No więc jak?
Tak, tutaj w znacznym stopniu, tak jak wszyscy, odczuwamy skutki pandemii i wszelkiego rodzaju lockdownów, które w międzyczasie się zdarzyły i nadal się pojawiają na różnych rynkach. I tak jak wszyscy producenci różnego rodzaju urządzeń skomplikowanych technologicznie, odczuwamy, doskwiera nam brak dostaw i nie tylko my to odczuwamy, tak? Jest to dosyć powszechne w tej chwili na rynku. Kluczowym sposobem zapobiegania przerwania łańcucha dostaw jest dywersyfikacja wśród dostawców, a także bardzo, bardzo ścisła współpraca z tymi dostawcami w zakresie prognozowania zapotrzebowania i dzięki wczesnemu zasygnalizowaniu dostawcom podzespołów, których nasze fabryki używają, możemy ograniczyć wpływ braków podzespołów i tutaj mimo wszystko liczy się ekonomia skali. Tak? Jeżeli jest się odpowiednio dużym graczem na rynku, to można w inny sposób rozmawiać z dostawcami tych elementów powszechnie brakujących na rynku, niż gdyby ta skala naszych produkcji była niewielka.
Tu pewnie warto też dodać, że sposoby na zarządzanie Tym problemem są i tym wyzwaniem są nie tylko po stronie vendorów i producentów sprzętu, ale także po stronie data center providerów najzwyczajniej w świecie. I my tu mieliśmy bliską współpracę z naszymi vendorami, żeby to zmitygować te ryzyka. Zrobiliśmy to skutecznie, bo przecież przypomnieć trzeba, że my budowę zaczynaliśmy, umowną, przysłowiową łopatę wbiliśmy w marcu 2020 roku i to było chwilę po tym, jak został ogłoszony pierwszy lockdown, a później kolejny i kolejny. W tym samym czasie kilka innych jeszcze firm data center ogłosiło swoją budowę. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym i to bez zawahania możemy odpowiedzieć, że to tylko my uruchomiliśmy to data center nie tylko bez opóźnień, ale przed harmonogramem naszym, będąc cały czas w trybie po prostu pandemicznego, lockdownowego działania. Jeden z takich metod, które można było stosować i które my stosowaliśmy, to jest na przykład wizytowaliśmy fabryki, które produkują urządzenia konkretnie dla nas, po to, by umownie dopilnować, sprawdzić, upewnić się, że one, te urządzenia dojadą. No i bazowaliśmy bardzo mocno na tych produkcjach, które mogą być realizowane w Europie.